Odmocz pięć filetów śledziowych w zimnej wodzie przez około trzy godziny. Weź dwie średnie cebule i pokrój w delikatną kostkę. Następnie przygotuj sobie deskę, nóż oraz słoik. Osusz filety śledziowe na ręczniku papierowym i pokrój je w takie kawałki, jakie lubisz. Ja specjalnie kroję niektóre mniejsze, niektóre większe, żeby każdy mógł sobie wybrać takie kawałeczki, na jakie ma ochotę. Tak pokrojonego śledzika wkładamy warstwami do słoika. Najpierw wrzucamy tak, żeby zakryć dno. Dodajemy na śledzika cebulkę. Jeżeli ktoś lubi, to również ogóreczek kiszony lub marynowane grzybki. Pamiętaj o dwóch ważnych rzeczach. Wszystkie dodatki muszą być pokrojone w drobną kostkę oraz mają być tylko i wyłącznie dodatkami, czyli nie mają zagłuszyć smaku śledzia. Dlatego nie muszą przykrywać w pełni całej warstwy śledzia. Tak przygotowaną warstwę zalewamy teraz pół do jednej łyżki stołowej oleju, rozlewając go delikatnie po powierzchni warstwy. Zamiast litrowego słoika możesz użyć również pudełka po lodach. Natomiast ja nigdy nie korzystam z pojemników plastikowych wielorazowego użytku, w których na przykład biorę obiad do pracy, żeby nie trzeba było go po tych śledziach doczyszczać. Jest to dużo łatwiejsze. Taki pojemnik jednorazowy po prostu bierzesz i na końcu wyrzucasz. W przypadku pojemnika po lodach lub innego szerszego pojemnika masz mniej warstw, ale za to są większe, więc żeby zachować proporcje, dobrze użyć dwie łyżki stołowe oleju. W słoiku staram się zawsze zrobić cztery do pięciu warstw, natomiast w szerszym pojemniku to są dwie lub trzy warstwy. Ostatnią warstwę polewam odrobinę większą ilością oleju. W przypadku słoika są to około dwie stołowe łyżki oleju, w przypadku pojemnika szerokiego trzy, trzy i pół. Na samym końcu muszę przygotować zalewę. Przygotowałem trzy czwarte szklanki wody, kieliszek, który uzupełniam octem spirytusowym. Nie wiem, czy mogę użyć innego octu, na przykład jabłkowego czy ryżowego. Nigdy tego nie próbowałem. Zawsze korzystam ze spirytusowego. Odmierzony spirytus wlewam do wody. Następnie biorę dwie łyżeczki zwykłego cukru i dodaję do szklanki. Mieszam wszystko tak długo, aż roztwór wymiesza się, a cukier się w nim rozpuści. Pozostaje nam tylko zalać nasze śledzie zalewą w sposób delikatny. Ja zrobiłem to chyba odrobinę zbyt gwałtownie. Zakręcamy i odstawiamy na co najmniej dobę do lodówki. Po około dobie śledzik będzie już przegryziony i będzie nadawał się do spożycia. Smacznego!